Hej kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Ravenswatch. No i kontynuujemy grę i tak to się właśnie rozpoczyna gra w toku. Czy chcesz kontynuować zapisaną grę, czy rozpocząć od nowa? I my chcemy... Kontynuuj, zacząć. Kontynuuj.
Nothing broken that can't be fixed.
Tak, no i od razu nas przenosi do gry, nie mamy opcji nic zmienienia, patrzenia ani nic. Po prostu lecimy dalej z naszym Geppetto. Niestety nastał kolejny dzień w przypadku rzeczywistym i muszę przypomnieć sobie, jak się nim grało.
An inventor is always prepared.
Dobrze.
It is always a joy to be graced with your presence.
Mamy sześćdziesiąt, tak naprawdę możemy kupić jedynie nowego rola, ale to jest niepotrzebne. Idziemy dalej. Wiem, że na trójkąt się rzucało bomby. Tu się stawiało. Macie, bijcie go. Patrz, to sięgnął mnie, no, skubaniec.
That's my little scoundrel.
Oj, to było jabłko. A.
Show 'em your stuff.
Show your stuff. Ej, weź sobie ten prądzik. O kurde. No panowie.
I need to pace myself.
Spoko, już nie musicie kręcić. Idziemy do fontanny i idziemy do oka.
Once we're done, scoundrels
A ja się teraz leczę pasywnie przecież. No w sumie też mogę bić sama, no. Siła? Bijemy go.
consider yourself repaired.
O, a to on bronił skrzynki. Eee, a może dwadzieścia pięć procent do każdego efektu uzdrawiania, bo mamy pasywne leczenie, więc może to, to pasywne leczenie będzie większe.
I'll be able to put this to good use.
Chyba tak. Masz jeszcze bęcki, tak, w ten sposób. Masz jeszcze tu. Masz jeszcze tu. Oj. One tak fajnie. I ja.
I ja, dobra, weźmiemy sobie naszego robota też. Niech on nam pomoże.
Now that's what I call a good apprentice.
Nie ma i ja. O tak. Mamy talencik. Każda kombinacja ataku zawiera dodatkowe uderzenie. Manekiny trafione przez atak nasz natychmiast atakują w swojej bieżącej pozycji. Nie, dobra, niech będzie to.
I'm eager to put this to the test.
Dawaj, dziadek, dawaj. Aha, one się będą kręcić, jak my bijemy. Dobra, no. Dajecie radę. Gdzie jest to oko? Oj, chyba źle poszłam trochę.
I've still got it.
No. Elegancko. Ło!
Kaboom!
Dawać. O, jego nie można odepchnąć.
You picked a fight with the wrong inventor.
Dzięki. A gdzie jest ta lecznicza? Ona jest całkiem... O! Z drugiej strony.
Make me proud.
Nie. Zauważyłam, jak edytowałam odcinki, że um, strasznie mało się odzywam na tych filmach, ale wiecie co? No gra wymaga skupienia. <laughs> Co tu dużo mówić. Gra wymaga skupienia i nie potrafię tak skupiać się, żeby, wiecie, żeby ten gameplay jakoś wyglądał, żebyście nie musieli oglądać mojej śmierci co chwilę. Więc się skupiam. Mam nadzieję, że nie macie nic za złe do tego, że właśnie tak mało się odzywam. Może inaczej, mniej niż normalnie. Ale to tylko i wyłącznie dlatego, że chciałabym się jakoś skupić, żeby tutaj, wiecie, no dobrze nam poszło.
My little scoundrels, it's time to test your mettle. Bravo, my little skinface.
Ten tu jest skubaniec.
They have no strategy.
No, kurczę.
We're all so many marionettes.
Szansa nakryta, gwiazdy, okruchy.
Just can't always see the strings.
Nie wiem, czy ta szansa się tyczy naszych manekinów, no ale spróbujemy.
Brace yourselves. There is much to do.
Użyj sześciu lub więcej uzdrawiających fontan, fontan w jednej pewnie rozgrywce. Oj, oj, oj. Ją tak bardziej weźcie, no właśnie. He, he, he. Co tu jeszcze? Wilk. A, nos mnie spędzi. Dzięki, chłopaki, dzięki. Chodźcie tu. Yy, na górę, bo tam jest dużo kasy. Ile mamy jeszcze? dwanaście minut. Eee, no to nie ma co się spieszyć. Zapomniałam wyłączyć. Nie ma. Tam, no właśnie, jeszcze w niego weźcie.
You're as young as you feel.
I jo. A, jeden guzik. Źle to zrobiłam.
Bombs away!
Ej.
Earn your oil.
Pomogę wam, chodź. Idź tam. Oj, oj, oj.
Don't let anyone tell you you're past your prime.
Dobra. Nie zdążyłam ich zbić. Chodź, Pinokio.
Now that's what I call a good apprentice. Like nailing tacks in a row.
No pięknie. A tu też byście mogli mi pomóc, ale okej. Mamy talent do wydania. Podczas walki mechaniczna marionetka wysyła wokół siebie bombę co jedną sekundę. Okej.
This should improve our situation.
To jest ulepszenie R jeden, rozumiem, tak? Tego naszego Pinokia. Chyba tak. Tak, bo to są te bomby. Ojejku, jakie to dobre, ale jakoś zniknął szybko.
No weźcie go tam już poskładajcie, dziękuję. Idziemy, gdzie są schody, gdzie są schody? W ogóle widzę, że tam koło naszego miejsca rozpoczynku mamy fontannę, ale już mi się nie chce tam wracać. Idziemy dalej. O, tutaj nie ma na przykład złota. No ty, kolego. Hops, hops.
They never learn.
No, w sumie można tak powiedzieć. Bierz ich. Nie trafiłam.
That's my little scoundrel.
Oj, co ja tutaj... Proszę.
About time we finish them off. My neck is getting sore.
Nie. Jakiś dziwny ziomek. Czekajcie, z tej strony muszę go wziąć. Żeby o.
Kaboom!
Mamy to. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Tu możemy iść zniszczyć kawałek bossa. No można spróbować.
Steady now. There are more enemies afoot.
No teraz to tak ręką, zanim ty to zniszczysz. Dobrze jest. Weźmiemy sobie naszego Pinokia. Ja na niego będę mówić Pinokio, bo on taki biedny. Oż to wy.
Make me proud.
Dawać tego. Dobrze jest. Jeszcze tu idą. O, ale ładnie dostał.
Oj. Oj.
Bravo, my little scapegrace.
A gdzie jest Pinokio? Nie, już zniknął. Dawać. Ej, healer! Dawać go. Dobrze, i tego.
An excellent benchmark.
A, coś mnie tutaj złapało. Dobra. Dobrze, że tego jednego zahaczyłam. Oj! Te bomby są mega.
Who said old dogs can't learn new tricks?
No i dobrze. Dalej idziemy. Ale szukamy czegoś fajnego. Tutaj jest coś, co wygląda, jakby miało być. O, zamknięte.
I wonder if I could bind a nightmare to an automaton.
Tam jest jakiś brzyd... O nie. Tych nie lubimy. Dawać go. A jeszcze drugi.
With a bang!
Dobrze. O, klucz.
A key to unlock a secret something.
Macie? A jeszcze jeden.
I've earned my hot chocolate today.
Jak my tu stoimy z czasem? Trzy i pół minuty. Czy tu coś będzie? I to było chyba było to zamknięte. Oj, zagapiłam się.
Show 'em your stuff.
Now that's what I call a good apprentice.
Wracaj tam. <laughs> No i elegancko sobie radzicie. O, studnia. O, ale mi uciekł. I mamy dużo kasy, i mamy dużo zdrowia. No, muszę przyznać. Dobrze. Oj, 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 oj. Mm. Możemy powalczyć tutaj. Idź tam. Jabłuszka pousuwamy. Idźcie tam szybciej. Pach. Podleczę was trochę. Oż ty.
That was a bit of a fight.
Oj. Dobra. Znaczy ja wiem, że tam jest walka z tym bossem i tak dalej, ale to nie chcę tam. Wiecie co? No bo nie. Zrobimy sobie... Tutaj gdzieś jakiś teleport znajdziemy i pójdziemy do sklepu. Idziemy, idziemy.
Prepare yourselves, scapegraces.
Hopsa.
The fight is on.
Dobra, są jakieś te. Sobie odpalimy jeszcze tego.
That's my little scoundrel.
Idźcie wszyscy w środek.
Like nailing tacks in a row.
No, ale on, ale on zamiata. Czekajcie, dopóki mam tego, to wolę. Chodź, bo ty tu widzę, zamiatasz wszystkich, jak leci. Znajdziemy tu coś ciekawego? Uuu. Kurde, ale wiecie co? Nie, bo ja nie zdążę. Ja raczej nie zdążę.
Nothing like height for a little perspective.
I co my tu mamy? To mi się nie podoba. Wysyła wokół siebie. O, to jest dobre. Raz ulepszymy.
Ah, are you absolutely sure about that?
A, to mi to ulepszy.
Dwa losowo wybrane talenty. No dobra.
Hmm, interesting.
Zyskujesz kopię losowego zwykłego, rzadkiego lub epickiego, który masz w posiadaniu. Eee, może te błyskawni... Błyska... O! Poruszają się szybciej dalej podczas ataku manekiny. Myślę, że to jest ok.
Yes, this is a most fitting choice.
I weźmiemy sobie tarczę na bossa. I będzie chyba. Chyba że zdążę, <clears throat> w co wątpię.
I wonder if I could make wings for my scoundrels.
Akurat mi się odnowi Pinokio. czterdzieści sekund. No wątpię, żebym zdążyła. Nie, nie będę ryzykowała, bo tą tarczę mnie zbiją.
Bombs away!
Idź tam się bij z nimi.
Earn your oil!
Ty też. Idź i pomóż kolegom. Bo ja nie wiem, co tu się dzieje, ale szkoda mi tarczy.
Precious seconds. I can hear the clock ticking.
Przez to czerwone ja tu nic nie widzę. Jeszcze dostał Bęcki na koniec. Łe, łe, łe. No i dobra, mam ostatniego bossa. O, zobaczmy sobie filmik. Bo ja chyba go nie widziałam nigdy. <gasps> O nie, jakie łapsko. Co to są za łapska? Dwa bossy? Ale odejdź! O nie, to jest połączenie wszystkich bossów, tak? No chyba nie pozostaje mi nic jak... No, o, o. No bijcie ich! Co tu się dzieje? O, mamo. O! Ja przecież tego... I oni mają tarczy. Jak mam jej zbić tą tarczę? Nie wiem, na jaki jest innego sposób. Chyba teraz ten jest bez tarczy. Au.
I'm taking someone with me.
Tak wygląda, jakby ten był teraz bez tarczy. Brać go!
Ej, zjechałam go trochę. Dobrze. Chodź, Pinokio. Idź go bij. Cholercia. Cholercia. Uciekaj. O, ale fuks. Aaaa. Brać go. Jest jeden pa... <gasps> Pokonałam ostatniego bossa. O yeah. Ale to było easy. <laughs> Pokonałam ostatniego bossa i co teraz? Czy teraz dopiero wyjdzie jakiś boss? No nie, nie mówcie, że wyjdzie teraz jakiś kurde mega legendarny i w ogóle. Jak to Korle mówi, boss osiedla. Nie? Koniec? <gasps> Tak! Zwycięstwo! Kurde, i to Geppettem. Geppettem. pięćdziesiąt osiem minut. Mogłam zostawić, chociaż wtedy byłam już zmęczona, jak ostatnio graliśmy, więc pewnie by mi to tak nie poszło. Księga... Aha, bo to są punkty za to, co zrobiliśmy. Piórka, wszystko. Zobaczmy nagrody. Nowy poziom trudności, zmierzch. Geppetto sobie w trzy poziomy wbił, znaczy w sumie dwa. Nowy talent, lekarstwo dla maszyn. Uzdrowione przez specjalność zyskują również osiem punktów regeneracji. Mamy nową historię. Kiedy Geppetto ma tarczę, moc wpływa na manekiny. Znajdujące się w zasięgu zadaje dwadzieścia procent obrażeń. Dwa manekiny. O, można postawić za jednym razem dwa manekiny, to spoko. Jakieś fajerwerki. To ma mieliśmy podczas obrony lecz pobliskich bohaterów. I strój się odblokował, o.
Once upon a time, I was a happy man. I had everything a humble tinkerer could ever want. A warm workshop, a good reputation, a loving wife, and my greatest treasure of all, a living, laughing son. My boy was a farcer, he was. Good at scaring, good at hiding, and good at all manner of pranks. Red pepper in my stew, rock salt in my shoes, tacks and needles on my chair, and all anger erased by the power of his laugh. His mirth was contagious, the kind to make ribs ache from too much bellowing. I have striven to put the memories of my son behind me. Uh, they bring pain to my heart. Not just a pang akin to hammer-hitting finger or nail-piercing foot, but a pain that does not disappear. Alas, this sad story I must tell.
I have learned that tears unshed hide from us our brightest riches far more completely than any darkness ever could.
Smutne. Muszę przyznać. Jak, jak w ogóle wszystkie prawie te historie nie są takie, no, no, na, na swój sposób smutne. Tylko tutaj nie wiemy, co się dokładnie stało. Wiemy, że miał synka i żonę. No. Fajnie. I teraz mamy... Nie tak. Tu możemy zmieniać. A co się... Mamy tak, minus procent, dziesięć procent expa plus cztery tylko piórka, a nie sześć. Cień koszmarów rozprzestrzenia się, a stworzenia noszą ich piętno rozpaczy. Mogą pojawić się wrogowie dotknięci zepsuciem. Wielkie koszmary są silniejsze. A jakie są nagrody za to? <laughs> Ale to i tak nie zmienia faktu, że mm, chciałabym, chciałabym jeszcze odblokować postacie, tak? Szczegóły i przełączaj stroje. No one tak się nie różnią, no zobaczcie, no widzicie jakąś różnicę? No to żółte ma takie, no niech będzie, no. Nieważne. A to później przy wyborze widocznie się ten o, uruchamia te. Potwierdź. O tu. Potwierdź. Jesteś żółty, dobra. To nie ma znaczenia, ponieważ myślę, że Geppetta na razie odsuniemy na bok, a my sobie zagramy, właśnie nie wiem kim. Musimy chyba, a właśnie, bo my musimy przejść, bohaterowie, musimy przejść Scarlet i Królową Śniegu, żeby odblokować jeszcze dwie postacie. Czyli myślę, że następna rozgrywka to będzie Królowa Śniegu. <laughs> Scarlet zostawię na końcu, a tutaj mamy, że udało nam się przejść całą grę. Tylko i wyłącznie Geppettem na razie. No, no bo wiecie, gra na miniony to łatwa gra. Znaczy na pewno łatwiejsza niż jak trzeba samemu nawalać. Przynajmniej tak ja zawsze twierdzę, dlatego lubię grać na miniony. W każdym razie mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Tym razem trochę krótszy, ale no wiecie, czasami trzeba. Do następnego. Bye!